Zapraszam do zgłębienia tajemnic konstelacji Wieloryba. To naprawdę niezwykły obszar nieba, pełen skrajnych, fascynujących kontrastów. Zobaczymy, jak starożytne mity o morskich potworach spotykają się tu z samymi granicami współczesnej astrofizyki. Będziemy podróżować od umierających gwiazd aż po jedne z najmasywniejszych czarnych dziur w całym znanym nam wszechświecie. Oto plan naszej kosmicznej podróży. Zaczniemy od ogólnej skali. Ustalimy, jak i kiedy obserwować wieloryba. Później zanurzymy się w analizę jego najbardziej niezwykłych gwiazd. Następnie spojrzymy jeszcze głębiej, w przestrzeń międzygalaktyczną, by na sam koniec cofnąć się w czasie i poznać mitologiczne korzenie tej fascynującej konstelacji.
No dobrze, zacznijmy od skali, bo jest ona tu naprawdę imponująca. Wieloryb znajduje się w części nieba, którą astronomowie nazywają regionem wodnym, tuż obok takich konstelacji jak Ryby, Wodnik czy Erydan. Już sama jego wielkość sprawia, że zasługuje na miano prawdziwego niebiańskiego lewiatana. Mamy tu konkretną liczbę tysiąc dwieście trzydzieści jeden i cztery dziesiąte stopnia kwadratowego. Co to tak naprawdę oznacza? Otóż oznacza to, że mówimy o absolutnie gigantycznym fragmencie nieba. Właśnie ta powierzchnia klasyfikuje wieloryba jako czwartą największą konstelację na całej sferze niebieskiej. Wyprzedzają go jedynie Hydra, Panna i Wielka Niedźwiedzica. To naprawdę daje pojęcie, z jak olbrzymim obszarem mamy do czynienia.
Skoro wiemy już, jak wielki jest wieloryb, przejdźmy do bardziej praktycznych kwestii, a mianowicie jak i kiedy najlepiej go obserwować. Zastanówmy się, gdzie skierować nasze teleskopy, zwłaszcza z perspektywy półkuli północnej, aby w pełni docenić jego bogactwo.
Świetna wiadomość jest taka, że dzięki swojemu położeniu w okolicach równika niebieskiego wieloryb jest widoczny z niemal każdego zakątka Ziemi. Ale najlepsze warunki do obserwacji przypadają na jesień, październik i listopad. Wtedy, około północy, konstelacja znajduje się najwyżej na niebie. A jak ją znaleźć? Cóż, wystarczy spojrzeć poniżej charakterystycznych gwiazdozbiorów Ryb i Barana, a następnie odszukać dwie najjaśniejsze gwiazdy: Diwdę, która wyznacza ogon potwora, i Menkara, czyli jego głowę.
A teraz przechodzimy do czystej astrofizyki. Konstelacja Wieloryba jest niczym wielkie kosmiczne laboratorium. Możemy w niej obserwować gwiazdy na absolutnie skrajnych etapach swojej ewolucji. To po prostu idealne miejsce do badania niesamowitych gwiezdnych kontrastów.
Poznajmy zatem Mirę. Sama jej nazwa oznacza zadziwiającą i nie bez powodu. Odkryta w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym przez Dawida Fabrycjusza, stała się prototypem dla całej klasy gwiazd zmiennych. To w zasadzie umierający czerwony olbrzym, którego rytmiczne pulsacje od stuleci fascynują i zadziwiają astronomów.
Ten mechanizm pulsacji Miry można sobie wyobrazić jako rodzaj kosmicznego oddychania. Kiedy gwiazda osiąga maksimum jasności, rozszerza się i rozgrzewa, stając się jaśniejsza niż którakolwiek z gwiazd Wielkiego Wozu. Potem, pod wpływem własnej grawitacji, zaczyna się kurczyć i stygnąć. Jej blask spada wtedy aż stukrotnie, przez co staje się zupełnie niewidoczna gołym okiem. Cały ten cykl powtarza się regularnie, co około trzysta trzydzieści dwa dni.
A to jeszcze nie wszystko. Jest coś naprawdę niezwykłego. Dzięki teleskopowi kosmicznemu GALEX odkryliśmy, że Mira, pędząc przez ośrodek międzygwiazdowy, zostawia za sobą gigantyczny warkocz materii. Wyobraźmy sobie ten ślad. Ma długość trzynastu lat świetlnych i świeci w ultrafiolecie. To wygląda niczym kosmiczna smuga kondensacyjna, którą gwiazda zostawia na swojej drodze.
A teraz spójrzmy na coś, co jest całkowitym przeciwieństwem Miry, gwiazdy Tau Ceti. Tu mamy do czynienia z fundamentalnym, wręcz podręcznikowym kontrastem. Z jednej strony umierający, niestabilny, pulsujący olbrzym, z drugiej stabilna, bardzo podobna do naszego Słońca gwiazda w kwiecie wieku. To pokazuje, jak niesamowicie różnorodne obiekty mogą istnieć tuż obok siebie, w obrębie tej samej konstelacji.
Tau Ceti to jedna z naszych najbliższych sąsiadek, jeśli chodzi o gwiazdy podobne do Słońca. To sprawia, że jest niezwykle ważnym celem badań. Jej podobieństwo do naszej gwiazdy było tak uderzające, że już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku stała się jednym z pierwszych celów projektu SETI, który nasłuchiwał sygnałów od obcych cywilizacji. A co najciekawsze, dziś wiemy, że krąży wokół niej cały układ planetarny z co najmniej dwoma planetami na granicy tak zwanej strefy życia, gdzie woda może istnieć w stanie ciekłym.
I wreszcie trzeci, skrajny przykład gwiezdnej natury we Wielorybiu – U V Ceti. Mówimy tu o układzie podwójnym czerwonych karłów, który dał nazwę całej klasie gwiazd rozbłyskowych. Obiekty te są znane ze swojej gwałtownej, kompletnie nieprzewidywalnej aktywności. Wyobraźmy sobie potężne zjawiska rekonekcji magnetycznej, takie kosmiczne spięcia w koronie gwiazdy, które w ciągu zaledwie kilku sekund potrafią uwolnić tyle energii, że jasność gwiazdy wzrasta setki razy.
W porządku, zostawmy na chwilę naszą galaktykę i spójrzmy o wiele, wiele dalej, w prawdziwą kosmiczną otchłań. Okazuje się, że kierunek, w którym znajduje się konstelacja Wieloryba, jest dla nas swego rodzaju oknem na wszechświat. Oknem na odległe galaktyki i jedne z najbardziej ekstremalnych obiektów, jakie znamy.
Idealnym przykładem jest tu galaktyka Messier siedemdziesiąt siedem, która jest prototypem tak zwanych galaktyk Seyferta. Jej centrum to miejsce niewyobrażalnie gwałtownych procesów. Spróbujmy to zwizualizować. W samym sercu galaktyki znajduje się supermasywna czarna dziura, otoczona gigantycznym, wirującym dyskiem materii. Ta materia, spadając na czarną dziurę, rozgrzewa się do milionów stopni i emituje tak potężne strumienie energii, że samo jądro galaktyki świeci jaśniej niż miliardy jej gwiazd.
Kolejnym niezwykłym obiektem głębokiego kosmosu jest mgławica czaszka. Technicznie jest to mgławica planetarna, czyli gazowa otoczka, którą odrzuciła gwiazda podobna do Słońca pod sam koniec swojego życia. Jej widmowy, wręcz upiorny wygląd, który faktycznie przypomina ludzką czaszkę, to piękny, choć niezwykle ulotny, kosmiczny pomnik gwiezdnej śmierci.
A teraz spójrzmy na prawdziwego kosmicznego potwora. W gromadzie galaktyk Abell osiemdziesiąt pięć, która leży w granicach Wieloryba, znajduje się jedna z najmasywniejszych czarnych dziur, jakie kiedykolwiek zaobserwowano. Jej masa to, cóż, czterdzieści miliardów mas naszego Słońca. Sama ta liczba jest właściwie niemożliwa do pojęcia.
Aby choć trochę zrozumieć skalę tego obiektu, musimy użyć wyobraźni. Weźmy horyzont zdarzeń tej czarnej dziury, czyli tę ostateczną granicę, za której absolutnie nic, nawet światło, nie jest w stanie uciec. Otóż ten horyzont jest tak ogromny, że z łatwością zmieściłby się w nim cały, calutki nasz Układ Słoneczny. Proszę sobie to zwizualizować. Orbita Neptuna, najdalszej planety, byłaby zaledwie maleńkim, nieznaczącym punkcikiem gdzieś głęboko we wnętrzu tej niewyobrażalnej grawitacyjnej pułapki.
Po tej podróży na same granice astrofizyki cofnijmy się teraz w czasie. Zobaczmy, jak gwiazdy Wieloryba zostały połączone w mitologiczną sagę, którą opowiadano sobie tysiące lat temu. To fascynująca opowieść o konsekwencjach ludzkiej pychy. Wszystko zaczęło się od królowej Kasjopei, która przechwalała się, że jest piękniejsza od morskich nimf. To oczywiście rozgniewało Posejdona, który w odwecie zesłał na jej królestwo potwora morskiego, Keto. Aby uratować swój lud, królewska córka Andromeda miała zostać złożona w ofierze. I gdy potwór już wyłanał się z głębin, na ratunek przybył Heros Perseus. Używając głowy meduzy, zamienił bestię w kamień, ratując księżniczkę i królestwo.
Co ciekawe, wizerunek tego potwora bardzo ewoluował na przestrzeni wieków. W Mezopotamii utożsamiano go z Tiamat, pierwotnym potworem chaosu. Z kolei na wczesnych europejskich mapach nieba przedstawiano go często jako fantastyczną chimerę, hybrydę różnych zwierząt, co miało podkreślać jego nienaturalność i potworność. I tak powoli zbliżamy się do końca naszej analizy. Spróbujmy teraz połączyć te dwie perspektywy, mitologiczną i naukową, w jedno spójne spojrzenie na tę naprawdę niezwykłą konstelację.
Myślę, że to zdanie doskonale podsumowuje naturę konstelacji Wieloryba. Z jednej strony mamy tu zapisany dramat ludzkich namiętności, uwieczniony w micie, z drugiej precyzję astrofizyki, która odkrywa przed nami kosmiczne skale czasu i przestrzeni, od naszych bliskich gwiazdnych sąsiadów po niewyobrażalne czarne dziury na krańcach wszechświata.
Konstelacja Wieloryba wciąż przypomina nam, jak wiele jeszcze pozostaje do odkrycia. Od potencjalnie zamieszkałych światów krążących wokół Tau Ceti po prawdziwą naturę najmasywniejszych obiektów we wszechświecie. Pytanie, jakie jeszcze tajemnice kryją się w jego kosmicznych głębinach, na razie pozostaje otwarte.